Kochani, wiadomo, 4 patelnie, więc robimy jajka, jajecznicę z dziwnymi produktami. I tak jak ostatnio, tym razem też zrobimy jajecznicę z produktami z waszych komentarzy. Pierwszy produkt to są wafle ryżowe smakowe, z tego względu, że było zaznaczone, żeby nie używać naturalnych, tylko jakichś smakowych. I tutaj mamy wafle ryżowe o smaku ostrym chili. Drugim produktem, który wypatrzyły moje 4 gały w komentarzach, był jakże pyszny, fantastyczny majonez. I teraz dobrze, bardzo dobrze widzicie, nie ma tutaj opakowania, więc tylko wy możecie się domyślać sami, czy to jest kielecki, czy winiary, a my wam tego nie zdradzimy. Winiary. Trzecim produktem, który wskazaliście w komentarzach, był po prostu pasztet. I nie było podane, jaki pasztet użyć, z jakiego skorzystać, więc poleciałem troszkę tak bardziej fancy, tak bardziej lux, tak bardziej premium i zakupiłem pasztet pieczony, taki wiecie, pakowany po 200 gramów. I czwartym produktem, który nie pojawił się w waszych komentarzach, a który sam sobie wybrałem, to są kwaśne żelki. Teraz pytacie, dlaczego kwaśne żelki? Bo po pierwsze, Primo Ballerino, lubię kwaśne żelki. Po drugie, Primo Ballerino, zapraszam was serdecznie do mojego challenge'u, gdzie przez 3 dni jadłem kwaśne rzeczy, w tym kwaśne żelki. A po trzecie, chciałem naprawdę zobaczyć, jak będzie smakować jajecznica, która być może będzie delikatnie kwaśna.
Jajka skłócone nie za mocno, bo lubimy, jak jest trochę białego, trochę żółtego. I teraz tak.
Nie, bo ja chcę wytłumaczyć, bo generalnie od kilku lat w Polsce jest tak, że ciągle się kłócimy, więc też robimy jajka skłócone.
Masełko roztopione. Sztaba, mam taką opinię na temat tej jajecznicy. Połowę wafli dajemy przed, bo one rozmokną się, a połowę dajemy po. Pasztet smażymy i żelki smażymy.
O kurde, tu mi się karmelizuje ten żelek.
Dobra, mi też. Mi też. Wrzucam tu majonez, tak jak mówiłeś.
No i za chwilkę jajka. O, ale ślisko będzie.
A few moments later.
Wiecie, że śniadanie to jest jedyna rzecz, gdzie zapraszamy was i gotujemy na żywo, jemy na raz?
Tak.
Bo jajecznica ma to do siebie, że musi być ciepła.
Tak.
Więc proszę załatwić talerze białe, Krzysztof tam, a my robimy.
Tu są.
No tu są.
Ale
Tu są.
Ładnie.
Tu są.
Tam lecisz, a te sobie pykają na 60.
Tylko dzidelki.
te!
Tak? I je, jak zjemy pierwszą, to je będziemy dogrzewać.
Tak patrzę, patrzę.
A coś się przypaliło tam.
Od dziwacznego do takiego normalnie wyglądającego, aczkolwiek nie jestem w stanie
Tu nie ma nic dziwacznego.
Ja też nie jestem.
sprecyzować, co to jest. Słodko pachnie, to już pierwsze, co się wyróżnia.
No.
W ogóle moja Coca-Colą chyba pachnie.
Dziękuję.
Zazwyczaj jajecznica ma taki, no, typowo jajeczny.
Moje pachnie Coca-Colą.
No.
A tutaj mamy słodkość, aż bije.
Ja.
To nie jest jajecznica już.
Ale pyszne.
A gorąca.
Ale żelki, pieczone żelki są torpedą.
A fajny.
Ale nie powiedziałem, że to jest żelek.
Ja kiedy mieliśmy?
Ale chcę wam powiedzieć, że tutaj wbiłem kwaśne żelki. I to całkiem kwaśne żelki.
Aha.
No, w naszym tym takim turnieju miało być jakieś trzecie, czwarte miejsce, więc jest
Tak?
Tak,
No.
nieźle.
a one są słodkie, ale są fajne takie jakby trafić ten owoc w jogurcie, nie?
A dobre.
Jak trafiłeś na wiśnie w jogobeli, to się tak cieszyłeś.
Aha.
To jest zajebiste.
Naprawdę, to można powiedzieć, że to jest odkrycie.
Ale dobre, kurczę.
Aha. Jezu!
Ale ciekawe, czy na zimno mogło być jakąś, nie wiem, słodką przekąską?
Ale mi smakuje, wyjątkowo mi smakuje. Oceniamy.
3, 4.
3, 4.
Ja daję 9.
8,
8.
Ej, to mi nie wygląda apetycznie.
8, nie? To wygląda jak żarcie dla psów jakieś,
Zielony. No.
Tak, tak.
no.
Właśnie chciałem skwitować, że jeszcze parę lat temu
No dobra, trochę tak.
Pedigree.
powiedziałem, że no, ktoś tu mógł wrzucić po prostu kocią karmę.
Nie zjem tego. <laughs> Jeszcze parę lat temu, jak miałeś godność, <laughs> to już powiedział, że tego nie jem.
Ja uważam... Nie wiem dlaczego, ale mi to się z rybą już kojarzy, ale...
Bo tuńczyk. To wygląda jak tuńczyk.
O, ale tam kaszanka.
No. A wcale, że nie.
Nie? O ja.
Nie?
Nie, nie ma tu kaszanki.
Kupa. W ogóle jakbym to z jakąś bułką tartą zrobił od razu.
Ale dobre.
Ale zgadzam się, że konsystencja delikatnie kaszanki, aczkolwiek wiemy, że to nie jest kaszanka.
Ale dobre.
Smak kaszanki.
Ale pycha.
No ale dobra, no.
Kurde.
A co to jest?
Ale zupełnie coś innego.
Ja jakiegoś kurczaka czuję trochę.
Ja czuję mięso mielone.
Taka twarz.
Albo indyka.
Aha.
Indyka czuję.
O!
Mięso mielone z indyka.
Indyka.
Aha.
Hmm?
Dobrze, jesteś blisko.
Ej!
Czyli pasztet.
Kurde, ciekawe. Pasztet.
Pasztet z indyka.
Pieczony, pasztet pieczony.
O Jezu!
Ja naprawdę liczyłem, że to będzie miało oceny typu 1, 2, 3, nie?
To jest alternatywa dla boczku, szynki i
Tak.
Tak!
czegoś, jak sobie
O!
Tak.
mieszasz, to tu możesz wrzucić pasztet i masz
No. Ale dobre.
Ale jest nawet fajne, że nie trafiasz na żadną chrząstkę jak w kiełbie,
spoko wersję. Zupełnie inną.
Tak!
nie?
Dlatego mówię, tak trochę kaszaneczka taka rozdrobniona
Ale
Pasuje, bo pasuje.
była, ale...
to się w ogóle, to jest synergia tych konsystencji, bo się zrobiła po prostu mięsna jajecznica, a nie jajecznica z mięsem.
Tak. A nie ma mięsa.
3, 4.
Tylko zeknąłem, wydawało mi się, że to ser jest.
No.
Ale jajecznica z serem?
No.
Powiem tak, to nie jest ser, ale 100% wyglądało jak ser.
No przecież to jest forma to. Ty.
Tak.
100% wygląda jak ser.
Tak.
Ale to nie jest ser.
Ale w ogóle zarąbisty
Nie
To nie jest ser, no właśnie
temat.
jest ser?
wiem, że to była zbyt...
Jajecznica z serem? Przecież nie daje się sera do jajecznicy. I przed chwilą je kwaśne żelki.
<laughs>
<laughs> Raffaello, jakieś grubo.
Nie no, bo inaczej bardziej by była taka chyba obviously właśnie.
Nie byłoby aż tak szalone.
Tak!
Tak, nie byłoby to aż tak szalenie, nie?
Wrzuciłbyś gołdę i co byśmy powiedzieli?
Ale ten kolor już jest taki jajeczniczy prawdziwy.
W ogóle macie wrażenie, że lekko słodkie?
Nie wiem. Ja bym powiedział, że coś, co tam było, zabrało smak temu jajku.
No, przez ten tłuszcz jest takie mdłe.
Ale to jest jajecznica, którą nazwałbym skaza sumienia, nie?
No, no, no.
Bo masz wyrzuty sumienia, jak ją zjesz, jest za tłusta.
Wiesz, jaka to jest jajecznica?
No, jest tłusta.
Czasami po imprezie przychodzę do domu cyknięty i myślę sobie, że zjem jajecznicę przed snem, to mi pomoże na kaca.
Mhm.
Jak ja bym ją zjadł przed snem, to bym się wyżygał.
No ale czy skapniecie się z czym jest, nie?
Ale jajko jest dobre. A to z czymś jest?
Ale i ona mi smakuje jak taka przeciągnięta, już przypalona taka jajecznica, właśnie taka fest,
Mm.
Z tłuszczem, z masłem.
no, tłuszczem, ale taka przeciągnięta, taka już
Ja bym powiedział jajko z
Nasiąknięta.
zrywa się.
jajkiem.
Wiedzieć, nie?
Jajecznica z majonezem.
Serio?
To, co wam wyglądało na ser, to był po prostu majonez na patelni.
Nie!
Ale jaja.
Really.
Nie jest to złe, jest tłuste.
No dobra, ocena.
Raz.
3, 4.
3, 4.
Jajecznica z Cheetosami.
Ale pikantna. Ej, pamiętacie, że nic nie było doprawiane, nie?
Wiecie co, kurde? Nie wiem, czy to po tamtej, ale to mi smakuje, jakby ktoś kiepa zgasił w tym.
Ale jaja!
No.
Jak to powiedziałeś, to poczułem to w ryju!
Ale no Paweł...
Jakbym wypił piwsko z kiepem.
Czekaj.
O Jezu, jakby popielniczkę zjadł tak z tymi kiepami tam w środku.
Ale jaja.
Ale nie, bo nie wiem, czy to są Rothmansy, czy Marlboro.
W momencie, kiedy to powiedziałeś, sobie pomyślałem, mam w mordzie kiepa od fajki.
Kiepa, no. Taki masz poczucie, jakbyś zapalił fajkę. Jakby tu był kac, to tutaj jest pojara po kacu taka.
No bo nie będziesz szedł na
<laughs>
Nie.
kacu do popajki, to wybierzesz pojarę.
Moim zdaniem po prostu za długo niektóre kawałki, bo te przypalone są tak jak mówicie, ale te zwykłe są dla mnie jak Cheetosy.
Aha. Ale powiem wam szczerze, że to jest do doszlifowania. Powiem wam, o co chodzi. To trzeba sobie wkruszyć przed samą końcóweczką. Nie smażyć w maśle.
Tutaj odwrotnie, najpierw robisz jajecznicę i na końcu wyrzucasz.
Robisz jajecznicę i to wkruszasz.
Tu bym zastąpił, tak jak tutaj kolega Krzysztof powiedział, Cheetosy.
Tak jak granty do zupy.
Jakbyś skruszył Cheetosy i wrzucił posypane takie
Serowe, nie?
Ale uważam, że ten komentarz, gdzie mówię, zróbcie jajecznicę z waflami różowymi, jakimiś smakowymi, to może się sprawdzić.
serowe albo takie... To tu bym w ten sposób poszedł.
Tutaj aż tak nie pykło, ale wierzę, że to nie jest jakiś pomysł wymyślny po prostu, żeby tylko zniszczyć nam
Mhm. No. Potencjał.
Nie brońmy!
podniebienia. Tu coś jest, nie?
Nie brońmy!
Nie musimy bronić, nie musimy.
Nie brońmy!
Oceńmy.
No bronię!
Są lepsze smaki, są ciekawsze.
Ale nie bronimy, ale mam propozycję.
A bronię!
Następny odcinek nie róbmy jajecznicy.
Okej.
Zróbmy omlety, tak jak się robi omlet.
Tak, tak.
Że zrobimy omleta całego Cheetosy, omlet wylany i go sobie tniemy i tak jemy.
Tak. Ale dobre, no.
No dobra, 3, 4.
To.
Którą jajecznicę będziecie w stanie powtórzyć w domu na śniadanie? I nie będziecie się wstydzić przed żoną.
Dobra.
3, 4. Ja zrobię 1 i 2. Ja zrobię, ale jeden bym
Okej.
Jeden.
zostawił.
Ciężko byłoby wybrać, bo obie są takie połączenie.
Ciężko. Ale takie inne, że chciałbym zaserwować, żeby zaskoczyć.
Chociaż znowu słodkość w połączeniu z jajkami urywa tyłek.
Tak.
Tak, ale jak słyszysz jajecznica z pasztetem, to już czujesz się obrzydliwie, a okazuje się, że to jest bardzo dobre.
To jest pasztetnica, to jeszcze gorzej brzmi.
Że to jest bardzo dobre.
Pasztetnica!
To jest bardzo polska jajecznica.
Dobrze, trzymajcie się, zobaczcie pierwszy odcinek jajecznicy, inne i wrócimy z omletami, z jajami, no.
<laughs> Wiemy!
Słuchaj, no jak powiecie po tym odcinku, że nie było jaj, to znaczy, że nie macie poczucia humoru, bo jaj było 4 razy 4.
Jaja na miejscu?